Witam Was pięknie w imieniu Związku Podhalan w Polsce. Realizujemy projekt Górale Polscy – Historia strojów regionalnych, który dofinansowany jest z Narodowego Centrum Kultury z programu Etnopolska dwa tysiące dwadzieścia jeden. Dzisiejszy dzień poświęciliśmy strojowi spiskiemu. Jako że w Jurgowie i okolicach ten strój wygląda zupełnie inaczej, chcieliśmy Wam też pokazać w tej drugiej części poświęconej strojom spiskim właśnie strój odmiany jurgowskiej. Nasze zaproszenie przyjęła pani Sylwia Plucińska, pięknie witam, absolwentka studium folklorystycznego, regionalistka, kierownik zespołu regionalnego Podhale, Grupa Spisko z Jurgowa i pracownik Muzeum Tatrzańskiego w Zakopanem w dziale etnograficznym. Pani Sylwia przybliży nam i opowie o tym stroju regionalnym. Jest z nami pan Marian Haniacyk w pięknym stroju pytaca weselnego, wieloletni członek zespołu Podhale z Jurgowa. Jest też pan Józef Górka, regionalista, też całe lata w tym zespole Podhale, zaangażowany, czynny działacz społeczny i samorządowy tego regionu. No i przedstawicielki najmłodszego pokolenia, Aleksandra Plucińska i Zosia Wojtas, też w stroju regionalnym. Myślę, że pani Sylwia najpiękniej opowie o tym stroju, o odmianie jurgowskiej. Pięknie pytamy.
A my się przysłuchamy za ten czas.
Może zanim y, zaczniemy opowiadać o tym stroju, powiemy, że jesteśmy w Jurgowie, w dolinie rzeki Białki. Najbardziej jedna z, Jurgów jest jedną z czternastu wsi leżących na polskim Spiszu.
Najbardziej wysunięta na zachód miejscowość Spisko, najdalej oddalono od Zamku Dunajeckiego, od Zamku Niedzickiego. Ścierały się tu różne wpływy kulturowe, między innymi węgierskie, słowiańskie, polskie, żydowskie, cygańskie, a to ma odzwierciedlenie i w śpiewie wołoskie, a to ma odzwierciedlenie i w naszych śpiewach, tańcach, no i w strojach, o których zaraz będziemy opowiadać.
Wołoskie. Jak chodzi o te nasze stroje, one są bardzo archaiczne. Nie było aż takiej dużej zmian i wpływów i, i mody jak w sąsiednich regionach, choćby na Podhalu, ale ten strój od dawna, dawna pozostaje ten sam. Nie ma, nie ma tych wielkich takich przeobrazeń. Jak chodzi o dawne jest stroje, o, o, o dawne ubiory, tak jak i w całym Karpatach, w całym łuku Karpat, były oczywiście wytworzane z tego, co ino sami ludzie se tu mogli wyrobić. Czy to była wełna z owiec, czy to był lyn, w którym sioli i Jurgów był bardzo takim bogatym ośrodkiem tkackim. Jurgów, Czarnogóra, Rzepiska, Kacwin, Łapszewyźnie. Wyrobiali bardzo dużo tego lnu na swoje potrzeby, ale też i sprzedawali, też i zarobiali na sprzedaży, na sprzedaży tego płótna. I dawno te lniane farbanki, to właśnie ta nazwa farbanka, farbanica, wzięło się od tego, że no, ludziom nie chcieli mieć sićko jednostajnego, bo te ubranka były dawno białe, jednolite, a potem wprowadzali pewne zmiany, zaczęli ich farbić. osiemnasty, dziewiętnasty wiek były farbiarnie, tu w Nowej Białej niedaleko była farbiarnia, drukowali to w indygo, na granatowo. Tu mam przykład już takiej nowszej, stylizowanej, ale mimo sićko na ten wzór takiej farbanki. Następnie z tego lnu, w którym tkali, wyrobiali i kosule, i spodniki, farbanki, ale też i cieniutkie płótna rąbkowe. I to sićko się jeszcze zachowało do dziś dnia w tym tutaj naszej odmianie jurgowskiej. No to może tak y, zacznę też od, y, może od takiego y, starszego, starszej odmiany y, stroju spiskiego, kobiecego. To jest kosulka, ona się nazywa trypsko, z krótkim rękowym. Takie nosiły dziewczęta młodsze, y, dzieci, do tego związywały czerwoną wstążeczką. Kartunka to się nazywa, w różnych one kolorach były. I jasnych, i niebieskich, różowych, starsze baby zaś w ciemnych chodziły. No i, i, i to jest właśnie tako y, cieniutko, która była na, na co dzień, dawno ten osiemnasty, potem no, dziewiętnasty, początek dwudziestego wieku, w takich odzieniach chodziły. No zopaska, tak jak w każdym innym regionie y, musiała też być.
Baba do roboty szła, no to musiała czymś tą farbankę ochronić. No, tu w Jurgowie akurat te zapaski są dość bogate tym y, korunką wykońcane, y, mereżką y, ozdobiane. I lajbik. To jest taki charakterystyczny dawny lajbik, półokrągły, on nie ma kaletek, tak samo jak gorsety, kabotki jurgowskie nie mają kaletek. To jest taki bardzo archaiczny właśnie jest zachowany. Ozdobia, ozdobiony krepindlami, bawełnianymi wstążeckami. No i do takiego prostego, no to się ani korali nie zakładało i no, był to, tak, był to bardzo prosty strój. Jest dla pokazania na przykład takie były kosule z mereżką, z forbutkami i to był taki ten właśnie codzienny, na co dzień oblykało się do roboty. Ten paradniejszy, tu ale popytam, to już właśnie jest tak samo lniano kosula, ale ona już jest z haftem. Te hafty były dwojakiego rodzaju. Ten jest haft krzyżykowy, ale taki wcześniejszy haft był, który nie był oblecony właśnie takim haftem płaskim. Są to te widoczne wpływy i węgierskie, i wschodnie, rusińskie, także i przy rynkowach, i tu u góry wyhaftowano kosula. Początek dwudziestego wieku dopiero zaczyna się pojawiać te wełenki i to kupowano, no bo jak wiadomo, ten Śpis był dawno całym jednym regionem. Był przy Madziarach, pod panowaniem madziarskim, całym, całym, którym teraz jest po stronie słowackiej, cały Wielki Śpis, no to była całość, tak? I kupowano w Kiezmarku, w Spiskiej Starej Wsi. Dopiero od tysiąc dziewięćset dwudziestego roku zaczęto się, zaczęto te towary kupować tu w Nowym Targu, czy właśnie w Krościenku. Bardzo takim charakterystycznym, mało gdzie spotykanym, no na pewno różniącym się od tych odmiany trybskiej, kacwińskiej, ale mającym gdzieś te wpływy na południu Europy. Ze gdzieś ci Wołosi przez Madziary, przez Słowińsko oni szli i takie kabotki się spotykowały się w tamtych regionach. Z tym charakterystycznym zębem, yy, choć to się go do ze scytkiem i tak samo, jakby się odwróciła tu malutku, tak samo na plecach ten ząb jest tu widoczny. I ozdoby, yy, bardzo bogate dekoracje, to się nazywało treska, złoto. I taki strój mogły mieć no najbogatsze baby. I te dawne kabotki, one były sztukowane z poru elementów, tak jak tu widno, normalnie jest po prostu po Pocięte, bo każdy jeden malutki element płótna, które było bardzo drogie, wykorzystywano, żeby se taki sprawić. No i, i taki kabotyk zakładano i do ślubu, i na, i na uroczystości, i na święto do kościoła. No i farbanka, u nas to się powie suknia, tak samo z tej wełenki yy, czerwonej, ozdobiono z tymi złotymi taśmami. One dawniej były metalizowaną nitką, yy, takie porządniejsze, no teraz już yy, trochę inne. No i do tego właśnie ta zapaska yy, z tym, yy, z tą forbotką, czy z mereszką, yy, przeróżnie yy, one były właśnie tutaj, tutaj zrobione. I czerwone korale i wionek. Wionek no to jest nawiązanie do młoda pani zakładała tak zwaną portę. To był wionek z różnymi kwiateckami, koralikami i kolorowymi wstążkami. Druhny, które tam z młodą panią jej towarzyszyły, te wionki miały skromniejsze. No i teraz właśnie to jakby jest taka pozostałość tej, tej obrzędowości ślubnej, weselnej, że dziewczęta młode do, przeważnie do zespołu, do stroju zakładają właśnie te wionki. Jak chodzi teraz o to oblecenie, co ja mam, to się nazywa fartuch. To jest fartuch, który ma na pewno ponad sto roków, bo to już nie jest od wielu, wielu lat wytwarzane tu na Śpisu, a było bardzo popularne. To, to jest płótno rąbkowe z najcieniej przędzionego lnu, w którym tu zasiewali na terenie tych, tych, tych miejscowości właśnie tego tak zwanego górnego Śpisa. Cieniutko go baby musiały uprząść. To było bardzo trudna praca, ale umiały to zrobić i potem utkać. A żeby utkać i zrobić ten wzór, no to musiało ich tam być porę do roboty. I ten wzór bawełnianą nitką, tak zwane bogace, krokiewki, choć jak to się nazywa, i, i z tego powstawały właśnie takie spódnice białe. Także trzy takie te odmiany. Zwykło farbanecka, kolorowo, suknia z Anglii, to się nazywał materiał Anglia i Anglia, w którym właśnie ta, ta wełenka, w którym, w którym nabywano i, i, i właśnie ten fartuch. Z płótna rąbkowego <clears throat> robiło się też rańtuch. Rańtuch znany w innych regionach tu karpackich, ale niestety po, zaginął. Natomiast tu w Jorgowie jeszcze się to zachowało. I to se baby zakładały na ramienia, idąc do kościoła, czy, czy jak sła, niesła chrzestna matka dziecko do chrztu, no to go tu wyowijała, no i dziecko se pięknie mogło tu leżeć w takim rańtuchu. I tak samo, ty te krokiewki, ty te różne tu wzory tkane tą bawełnianą nitką. Z płótna rąbkowego, to jest chustki robiono, choć ja mam założoną już taką bardziej nowszą tulijkę, już fabryczną kupioną, ale, ale te takie cieniutkiego lnu były tu robione.
Aha, i tu takie charakterystyczne cepce z jednym zębem na, y, nad całym. I ze baby oczywiście, jak już była baba wydano, no to już warkoc, no młode dziewczęta, no to se musiały tam warkoc pleść, czerwoną wstążką yy, zawiązać i korale i warkoc. Dawniej to jeszcze się różnymi masłem posmarowało, żeby to pięknie wyzierało, także. A potem jak już się baba wydała, to, ty, to już ten warkoc trzeba było schować. No i brała, to się nazywa hamełka, to się tam owijało te włosy na głowie, wyspinało harnatlami i na to był cepiec. To już jest taki nowszy cepiec, usyty niedawno, ale ten charakterystyczny ząb nad całym. No i na cepiec szła chustka. Na poprzedni dzień no to była to chustka, czy delinka, czy śtowka, no to takie już potem kupowane w fabryce, no oczywiście dawniej już jest te drukowane, te z płótna drukowanego, a potem też na, y, kupowano fabryczne y, tulejki tak zwane, czyli właśnie z, takie nawiązujące do, do tiulu. I tak właśnie baba wydano y, z tym rańtuchem mogła iść do kościoła. Tu tak się nosiło dawniej kierpce, a potem zaczyny wchodzić już te buty z cholewami, tak jak właśnie takie typu tego węgierskiego, z czerwonym czy z brązowym wykończeniem. I tys ino te bogatsze baby se mogły na takie buty pozwolić, no nie każdego było stać.
Męski strój jest mniej skomplikowany, jak to widzicie, te, ten kobiecy przepiękny. Ale ja zanim by zaczął opowiadać o stroju męskim, to bych popytał jeszcze raz Juliana tu, żeby przyseł. To jest mała kraina, bo no, tak jak wspomniał, czternaście wsi, ale chcieliśmy pokazać, jak bliziutko siebie mieszkamy i jak się różni.
Z przyjemnością różnicę.
To jest strój spiski, to jest strój spiski. To jest w odmianie kacwińskiej, boście w Kacwinie byli, bo jest jeszcze trybski podobny, a ja jestem ubrany w tej chwili w tej strój spiski, ale w odmianie jurgowskiej.
Ale podobny.
Jak widać tu, jakby ktoś tak no, przypatrzył się na pierwszy rzut oka, no to ja mam strój bardziej podobny do podhalańskiego. Może tyż i temu, że tu zaroś za wodą, za rzeką Białką już jest brzegi, Bukowina i te wpływy też tu miały, no ścierały się te podhalańskie. Ka kapelusami się też różnimy, bo ten jest, no Julian powie, ten jest
Tak, brzeg kapelusza jest wysoki, że przykrywa główkę, czyli po prostu nie widać tak podhalańskim tej główki, no i, i wstążka czerwona, nie?
wywiał. Tak jest. A my mamy kapelusze, no i tu jeszcze Marian, za chwilę będziemy opowiadać o tym stroju druzbiarskim, pytaca. No ale weźmy jeszcze o, o tym stroju naszym, tym podstawowym. No, podstawowy strój męski oczywiście musi się składać z kosuli, portek, no i jakichś obuwia, czyli kierpiec. Do tego są wszelakie dodatki. Ale wróćmy do tych podstawowych, czyli kosula, może ściągnę se, jest y, jak pończo, czyli z jednego materiału kawałka syto, tu z wycięciem na głowę, obsyto stójką. Teraz stójka jest wywijano. Nie tak jak na Podhalu czy u Jana był kołnierzyk. Tu jest stójka wywijano na zewnątrz. Rękawy też są wsyte na prosto z kawałka bez mankietu. Z mereszką na końcach, jak widzicie, o, rękawy są szerokie do samego
I no trzeba dodać, że dawno te rękawy były dużo syrse. One z całej szerokości płótna yy, były robione takie typowo pasterskie.
syrse były, bo z jednej trzeciej tak z płótna były syte. No i wykończenie nie ma mankietu, tylko jest mereszka. Dawno jeszcze obocem to tu czerwoną wstążką było takie ozdobiane te mereszki na rękawach. Jeśli chodzi o koszulę tu, tu pod gardłem, to była rozcinano, dawniej no były dziurki i związywało się na sznurku. Były w Jurgowie były stosowane dwie spinki, jedna malutko u góry, co spinała koszulę, a druga była troszeczkę niżej na piersiach. Zazwyczaj były dwie spinki. No i koszula oczywiście z płótna lnianego, samodziałowego. Jeśli chodzi o portki, to tak jak już widział, podobne są do portek podhalańskich, ty zwężane u dołu, z rozcięciem na dole, z kiecką, wypuszczane na kierpce, albo też można było rzemykami ich wiązać, czyli wpuszczane do, ale tu już troszeczkę inaczej trzeba było ich usyć. Te są syte tak, że są wypuszczane na kierpce. Oczywiście cyfrowanie portek, czyli wysywanie, to są te cyfry słynne na portkach, te się różnią od tych podhalańskich. Tak jest więcej koloru y, ciemnego, czarnego. Tu jak widzicie są, w większości są czerwone, y, obszyte sznurami. Z początku w starych portkach, co jeszcze do dzisiaj można w Jurgowie spotkać, są ino trzy sznury, a potem dochodziło nawet do, do dwudziestu trzech sznurów. To zależy jak komu pasowało, to se tak kozą usyć portki. Jeśli, tak jest.
Którym był bogatszy, to więcej.
Jeśli chodzi o cyfry na, na, na przyporach, no, na te, te bardzo skromne, stare portki, tyż ich do dzisiaj jeszcze może tu nawet są. O, tu są, zaraz pokażemy. O, to się leci. To są stare portki, najczęściej na co dzień ich oblykali, czy na pastwiskach, na bacówce.
To zrobionego płótna.
Yy, tu są krzyżykowe obszycia przyporów, mógł być wężyk, czyli tak zwany ślimocek albo gadzik. No i wykończeniem były dwa sposoby, albo krzesiwko, albo serduszko. Ja mam serduszko, ale tu jest akurat krzesiwko. I to jest, to jest przykład tych starych portek, yy, takich skromnych. Natomiast już potem te bogatce do kościoła na odświęta, no to były bogaci. Oczywiście podstawa to było obszycie przyporów tym ślimockiem czy, czy krokiewką, na końcu zakończone krzesiwkiem albo serduszkiem, no i w koło już potem zaczynały się motywy roślinne, na niektórych teraz po kolana są powysywane, takie docyfrowane. No a jak se kto zamówił, tak, tak miał. Dwa, dwie kesynie prosto przysyte, dwa przypory, natomiast do, do końca praktycznie dziewiętnastego wieku na starych zdjęciach można widzieć jurgowskich gazdów, że mają ino jeden przypor z prawej strony nad pachwiną, ale też ozdobiony skromniutko gadzikiem albo krokiewką.
Przypory są zasłonięte takimi klapkami, to się nazywa po jurgowsku załuski. No i to są dwa pasy. Jeden jest dwumetrowy, oczywiście to ja mam po dziadku już ma sto dwadzieścia roku, ten tu. I on jest no prawie dwumetrowy. Za pierwszym razem się go owija i trzymie portki, a za drugim razem jest luźno zapięty tu na bulkę z tyłu, a, a, a parobcy mieli na czerwony sznurek i im zwisał jeszcze tak bardziej tu po kolana. No mój już jest tak stary, że już trochę się wykrusał, ale to jest po dziadku, już ma prawie sto dwadzieścia roku.
Nie, większy brzuch masz.
Albo większy brzuch. I drugi, jak już jak powiedział, do stroju są dodatki, no to jest opasek, bo ten jest pas, a ten jest opasek. Opasek, jak widzicie, też są wszelakie, no to jest praktycznie tak jak i podhalańskie. Od trzech do nawet sześciu, nawet siedmiu klamrowe pasy się spotyko, no, spotykało dawniej. No.
Toren bogaty, to serce miał pas.
Tak jest. Tak, tu są sprzęcki odlewane, tak zwane kukułki, no i kielo tych kukułek było, to był prestiż danego gazdy czy parobka. Kapelus, kapelus, no taki jak podhalański, z kostkami, ale w Jurgowie dość często nie było kostek i no były tak zwane retiaski, czyli z drutu miedzianego zrobiony taki, taki opasek, to zwłaszcza mieli na bacówkach y, y, chłopcy.
Albo jest to obijańce.
I albo obijaniec, obijaniec, no to są kostki, to jest stary kapel, stary, z Morza
A to jest stare kostki. I to prawdziwe z... Yy... Hej, ale to są już
Mole go zeżarły
Czarnego.
chyba z kości takie malutkie.
I obijaniec. No tu jest akurat Marian do kapelusa y, pytaca weselnego jest wstążka, ale podobny był obijaniec ino ze, ze skórzanego paska. Obijaniec, bo był tłoczony tak specjalnie. Dawno były też w Jurgowie używane kozuchy białe z y, obsyciami, ale potem pomalutku kozuchy wyparły serdoki. Ten jest akurat nas taki typowy jurgowski z tymi zdobieniami ze zadku.
Głowami z Liptowa, takie te, te.
Z, no pochodzi, pochodzi z Liptowa, ze Słowiańskiej. Oni tam właśnie mają tak bogato zdobione na plecach, yy, z bulkami, czyli guzikami, bulkami, a w okolicach bulek są kiecki, czyli te przy, przy, albo dzięcioły, jak nazywają.
Zamiast bulek.
No.
To jest akurat y, sukmana, taka y, odmiany właśnie jurgowskiej. Y, ona nie jest bogato zdobiona, ino te trzy kolory, czerwony, y, żółty, zielony, delikatna oblamówka.
Krótko.
No i właściwie druzba ją miałby y, oblyc i pasem ścisnąć. Y, <laughs> no jak szli pytać, przeważnie co na koniach jechali, co szli po dziedzinie. Y, tu się wiązało czerwoną wstążką. I ten najbardziej taki charakterystyczny kapelus, to się nazywał kapelus druzbiarski z piórkiem. Te piórka były robione z piórek gęsich Cztery piórecka gęsie, takie wywinięte piękne, trzeba było ścisnąć na drucik i prawdziwą słomą poprzekładane i kawałkami tej Anglii, Anglii czerwonej, zielonej. I na każde wesele druski musiały jedno takie, dwa piórka zrobić, no bo dwóch pytaców było. I sto, sto dwadzieścia tych łodyg w takim jednym kapelusu. I on nie jest spotykany, jest w wzorze tu na Słowińsku zaraz takie kapelusy się spotyka, ale w inkszych, inkszych tu miejscowościach czy regionach, no nie, nie, jest to zupełnie taki nie, nietypowy element tego właśnie tu stroju spiskiego odmiany jurgowskiej. No oczywiście Czarnogóra, Rzepiska, tak samo te kapelusze na starych zdjęciach, teraz już się od tego odchodzi, ale, ale tak samo były tam używane.
Pytac weselny jeszcze musiał mieć, o jest, motyw jest korbac. To było to jest wyposażenie. Pytac.
No i tak, tak mniej więcej ten, na, ta, to nasze odzienie wyziero. My dalej w tym chodzimy. Cały czas jest to kultywowane. Są najtrudniej, można tak powiedzieć, jest, jak chodzi o te rąbkowe y, fartuchy, o te spódnice, w której jest bardzo trudno odtworzyć, y, no bo właściwie już nikt tego nie robi, nikt tego nie umie zrobić. Y, no jedynie się możemy posiłkować już takimi syntetycznymi płótnami. Ostatnio taki nowy nabytek udało nam się kupić, y, bardzo zbliżone do tego lnianego właśnie płótna rąbkowego. No nie jest to może taki <laughs> jak oryginał, ale, ale bardzo zbliżony i, i jest jakaś nadzieja, że te farbanki, te, te, te fartuchy będą mogły przetrwać i będą, będzie można w nich dalej chodzić. No i części dziewczęta, młode, cy, cy baby, no to właśnie na Boże Ciało teraz, no i, i do zespołu, do tańca tak zwanego tańca starobaba, no to właśnie w tym odzieniu, w którym jest oblecono i, i tu z druzbą wtedy, bo to jest taniec pani młodej, pierwszy taniec pani młodej po zacepieniu, po założeniu cepca, chustki i ona wtedy tańczy ten taniec starobaba właśnie z pierwszym druzbą, z pytacem.
Tak.
Bardzo to jest ważne, że sięgacie do tych starych wzorów, że badacie to, że, że powstają takie izby regionalne jak tu ta twoja, Sylwiu.
Ale
Bardzo dziękujemy, że nas tutaj gościła. Dziękujemy rodzinie Plucińskich właśnie za, za to miejsce, że mogliśmy tutaj być, mogliśmy tutaj zrobić ten odcinek o waszym stroju. E, teraz jak się dowiedziała, że co właśnie w dawnych czasach dziewczęta na panieńskich wieczorach robiły. Że nie zabawiały się nie wiadomo jak, ba robiły piękny dla druzby, dla pytaca, jak to się nazywa?
Zawsze. No.
Zobaczcie mi jeszcze
Trzęsie się mi, trzęsie to piórecko gęsie, bo mi go uwiło to dziewce sołtysie.
tak, to jest rozkaz
Tak.
<laughs>
obrzędowego z wesela.
Kapelus z pi-, druzbiarski z piórkiem. To się nazywa jako z piórkiem, no ale tych piórek jest tam cało.
Z piórkiem po prostu, czyli piórko. Tych piórek jest dużo i musiało to dość długo trwać, zanim takie uwieje piórko nawet.
I, i, i można by... Tak. I mo-, można by się spytać, że czemu to nie młody pan ma takie paradne kapelus, no ale młody pan już se nasał baby. <laughs> A druzba jest.
U, u, u nas na panieńskim wieczorze druzki zaś białe piórka i rózdzki robię dla koni ozdoby na wesele.
A no.
To też był taki element obrzędowy, ale właśnie tutaj dla tych pytacy tak
A.
Ale też właśnie trzeba dodać, że młody pan też miał to piór, też ten kapelus miał ozdobiony wątrysem.
za tak.
To były takie wyzwijane z drucika i kwiatki
Spirale z drutu miedzianego.
Mhm.
i, i, i gałązka jedlicki. Także on też tam coś miał za tym kapelusem.
Ale to, a tak to by...
Pięknie, pięknie wam dziękuję za to nasze spotkanie. Ze w Jurgowie tutaj mogliśmy przedstawić tą wersję stroju spiskiego, którą właśnie powiedzcie dokładnie, w których wsiach tutaj występuje.
Jurgów, Czarnogóra i Rzepiska. To jest teren
Czyli te trzy wsie.
Z, z tym, że w Rzepiskach coraz, znaczy mniej, a
gminy Bukowina Tatrzańska.
Teraz
tak to Jurgowie
Tak, tak, plus
tak już tak.
są.
No także pilnujcie tego, brońcie się, żeby te wpływy podhalańskie nie były za silne, bo
jednak te, te Rzepiska i, i Czarnogóra się.
I no, i no głosu nie, głosu nie mamy.
macie piękne.
O!
Jest wspólne.
Także jeszcze raz piękny Bóg zapłać i ja was wszystkich zapraszam na śledzenie naszego Facebooka Związku Podhalan w Polsce.
Dziękujemy. Śmieją zęby wystrzyła, ludzie się śmieją. Starej baby dziwka wielko robotnica na poli do pieca stoi jak palica na poli do pieca stoi jak palica.